Kraków, trzeciego maja tysiąc dziewięćset szóstego. Niech i ja będę wariatem, wszystko jedno, albowiem życiem na jedną tylko dobę przyszłości obliczonym oddychać nie mogę. Niech będę wariatem, jak panna Zofia, jak on. Wytrysły zewsząd wieści, niby młode liście po wiosennej burzy, Piast żyje. Widziano go na polach mazowieckich i wielkopolskich, i małopolskich, wędrującego od wsi do wsi ze słowem uśmierzenia przeciwko zazdrosnym wołaniom o cudzą ziemię. Słyszano przepowiadającego ojczyznę sennym polom. Świadczą siermiężni mówcy o raczej kowale przyszłości. Podnieśli głos uczniowie Piasta na zebraniach gminnych. Stanęli murem przy nauce jego, poszli w dalekie na wschód poselstwa z jego przykazaniem. W takim obrazie nie sennym, lecz dotykalnym i pachnącym ziemią stoi mi przed oczyma Piast. Przed osadą prapradziada Kołodzieja, pod lipą sądową i królewską, dokoła Wojciecha Piasta gromada. Nie obleczony w purpurę, w szarym, wędrownym płaszczu, radzi Piast z wiecem rozszerzającym się na miliony głów wiejskich i miejskich. On jeden panuje, pierwszy między równymi, obrany zgodnym okrzykiem serc uświadomionych. On jeden jest szczytem, do którego dążą zestrzelone myśli ludu. Przed majestatem liczby i zgody korzą się serca synów zbuntowanych, cofają się zakusy wrogów ościennych aż do krańców, które Duch Najwyższy przeznaczył dla Polan, dając im Piasta za wiecznego stróża. I głośno znów o Piaście w miastach wielkich, zachodnich, gdzie prawa ludów zostały w zachowaniu. W Paryżu ogłosił Piast drukiem dzieło o sprawiedliwości, w Londynie o równowadze europejskiej, oba dowodzące niemożliwości przedawnienia sprawy polskiej, oba poparte przez Francję i Anglię. Nawet Rzym papieski, zapatrzony w nieziszczalny miraż nawrócenia Rosji, roztkwił swe serce powszechne nad losem najwierniejszego syna, który nie umarł i nie chce umierać. Czyżby inny mógł to sprawić niż Piast, najupartszy z nieszczęsnych, największy w dziejach triumfator z pomiędzy zwyciężonych? Rozpęd siły jego pośmiertnej i nieśmiertelnej, czy on sam? Ależ z Warszawy ludzie wiarogodni przynoszą tu opowieści, jako widzieli Piasta, dotykali szat jego i ręki, słyszeli słowa. Jeden mówi, Piast ukrywa się w warsztatach, nawołuje robotników do pracy. Drugi mówi, niby cudem godził Piast głosy przy wyborach. Trzeci donosi, gdyby nie Piast, bogacze nie otworzyliby kies swoich na pomoc głodnym, na nowe szkoły, na wołające potrzeby społeczeństwa. Wszędzie on żyje i działa.
Ujrzę go. Czekać nie będę, aż mi się zjawi na sennych drogach mego życia. Wyjdę naprzeciw niego, tam, gdzie go zdybać najłatwiej. Powrócę jutro do upartej roboty warszawskiej. Spotkam go zaraz, to mi będzie wielką nagrodą. Nie spotkam, zgodzę się i na taki los. Noszę w sobie jego wiarę i przykazania żywe. Jestem już tylko legionistą na służbie Błękitnej Królowej. Była to powieść Józefa Weyssenhoffa Hetmani. Czytał Mako.